Jeżeli chodzi o zastosowanie potencjalne probiotyków w, w kierunku leczenia chorób alergicznych, spodziewamy się uzyskać wyniki, które będą wpływać na układ odpornościowy. Taki byłby mechanizm działania tych substancji pochodzenia probiotycznego, czyli modulacja układu odpornościowego w kierunku łagodzenia objawów czy zapobiegania objawów alergicznych. Szczegóły będziemy znać po przeprowadzeniu dokładniejszych badań in vitro i na zwierzętach. W tym, te, to jest przedmiotem projektu międzynarodowego, a jego głównym realizatorem jest pani doktor Sabina Górska, która prowadzi te badania w kierunku działania przeciwalergicznego poszczególnych, jak, wybranych szczepów probiotycznych, gdyż probiotyki, ich aktywność szczepów, jak i substancji pochodzących z nich jest bardzo różna. Bardzo różna w różnych właściwościach biologicznych, które zależą od struktury chemicznej. I to staramy się poznać i te wyniki zastosować w praktyce dla medycyny.